Hejo, hejo, hejo! Z tej strony Kychy, Tychas i Korniszon! Jedziemy do stajni, a dzisiaj jedziemy do mojej stajni! Woo! I będę jeździć na wiacie. Masz coś do dodania jeszcze? Masz coś do dodania ci jeszcze?
Tak, zaraz będzie
Ja wam pokażę mój outfit. Tu jest światełko, czy nie ma?
Jutro, jak się wszystko uda, to jedziemy na halę, a nie na wiatę.
Nagrywaj to. Dzień dobry.
Jesteśmy przy wiacie.
Daj update. Ale ty masz piękny kask. Wiesz, że kaski się niżej nosi? <laughs> Tak, żeby ci oczu nie było widać. Ale masz go chyba za luźno masz za luźno zapięty.
Jestem Matiski. Ej, ale Pola, ja jestem Matiski.
Ale to gdzie są twoje te? Jak on nosi? Co on nosi? Jakie buty on nosi? Vansy.
Vansy.
Gdzie są twoje wansy? No, gdzie będziesz jeździć?
Ej, patrz, ten daszek autentycznie.
<laughs>
Ten daszek jest trip.
Kotek, którego Nelcia się boi i no.
Ale on mnie chciał ugryźć.
Nie. Tak, na pewno chciał cię ugryźć, tylko wbił w ciebie pazury.
Dobra, chodź.
Podobało się?
Czekaj, on mnie tak szorowa po ścianie.
No, on specjalnie szorował po ścianie.
Tato, patrz, jak ja Nela szorowa ślady.
To on nie połamał ci tej nogi.
Ej, ty masz chyba jakieś inne bryczoski, co? Nela <laughs> kazała mi. Ej, ale pokaż widzom. Dla widza, dla widza. Content. To wszystko ten koń robił dla kontentu. Nela, ten koń to wszystko robił dla kontentu.
Kontentu.
Dla kontentu. <laughs> Moi drodzy, Nela by chciała mnie wylążować, w sensie jakby Tośka. Możesz wziąć tak, że weźmiesz bata i na bata o tak wepchniesz tu jakiś sznureczek. Więc będzie lonżowane. U.
Ale ta moja pani jest głupia.
Wzięłam Nelę na lonżę z Tośkiem.
Jestem dziecko. Elo, moi drodzy, to jest lonża. Ej, idziemy. Hop. Dobra, kusem. O tak o. O tak o pięknie. Kusem. No u nas wstaje szczególnie. Jedna sraka. Jest! Idziesz, już, kusem, już! O tak o. Idziesz.
To chwileczkę tylko zakosujemy i będziemy skończyć.
A czekaj, mam chipsy otwarte. Chcesz chipsy? Chipsy Mario.
Zimno mi. Odkleja, bo nie może znaleźć. Uhu, bo zaraz spodnie.
Nie strasz mnie!
A, posypią się edity.
Dobra, bierzemy koszulkę jakąś.
I ją wystraszę. Straszę ją.
Ty umiesz grać a na pianinie, a pianino, ino, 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 in. Ding.
My muzykanci, konsabelanci. Jesteśmy na treningu i ja jestem z Tośkiem, Nela jest z Chillą, a Kikań jest z Tofim. I na razie mamy 50. Zapraszam, chcesz przejechać? A od drugiej strony może?
O! Ja tak chcę, tak nie? Teraz sprawię.
Elo, moi drodzy, pozdro! Pozdro ode mnie z przyszłości, która to ogląda, i dla wszystkich.
Stój grzecznie, proszę.
Oh my god, co ty robisz?
Ustawiam przeszkodę, która ze mną nie chce współpracować, więc... O, dzień dobry. To jedzie! 52 lata. Super! Nela, dawaj! Beautiful. Zobacz to nagranie.
Zawsze jakąś wymówkę znajdę.
Ej, to masz 1000 subskrypcji?
1040.
A w sumie zobaczymy.
A rozumiecie, że ten koń...
Jedzie szambo. Ja się tu przejdę bardziej.
Ja mam tu.
Super! Uwaga, zaraz będziemy jechać dzikim cwałem.
Coś tu śmierdzi.
Jedziemy zaraz cwał.
No dawaj no!
Ślicznotek. Chili odwalam. Jest cieplutko, jestem w bluzie. Ej, na jeździe może też będę ściągać.
Bo my robimy rozstosowanie.
Nie, rozkusować najpierw trzeba.
To był bardzo poszarpany kot.
Ej, on wygląda, jakby miał
Co to jest?
O. Nela wymyśliła, że będziemy się bawić w chowanego w lisku.
Chowanego.
I ja teraz będę chować, a ty będziesz szukać.
Ja szukam, tak?
Tak. Moi drodzy, będę się chować. I mam taki plan, żeby wejść gdzieś w jakieś takie ciężko dostępne miejsce.
Dobra. Liczymy.
Dobra, już mi się wydaje, że mogę mówić. Odeszłam od niej daleko. Ja bym sobie weszła w ogóle w jakiś karton.
Nie. Tutaj tylko
Szybko, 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 bo zaraz będzie szukać.
Dobra, zaczynam szukać Poli. Jakaś babcia tam była. I ja sobie na razie takimi tymi. I no kurde, gdzie mam mogę schować? Mam tu jakieś doniczki.
To jest takie okienko. Stary, ja tu ledwo przyszłam.
Jezu!
Dobra, to teraz ja szukam.
Dobra. Dobra, uciekam szybko, szybko, szybko. Bo teraz będzie mnie szukać. Moją taktyką jest, żeby jak najdalej się schować. Dobra, tu. Dobra, jestem między jakimiś w ogóle szafy. Ale to nie jest dobre miejsce. O, patrzcie, jestem tutaj. Totalnie przy końcu sklepu. Ona mnie nie znajdzie.
Dobra, będę już szukać już. Tak szczerze nie widziałam, gdzie ona idzie. Szukamy.
Dobra, ja tutaj sobie siedzę. Trochę sobie posiedzę.
Kurde. Nie widzę jej na razie. Chodzę sobie tutaj po przedziałach tych, w których już byłyśmy z Nelą. Mam cię!
A wiesz, że ja byłam na nagraniu? Było mnie widać na nagraniu, jak nie nagrywasz, tylko w tamtą stronę. A wiesz...
Lecę! Lecę w takie miejsce fajne. Znalazłam sobie takie miejsce fajne już, jak szukałam Neli. I jest to, moi drodzy, dokładnie tutaj. Jestem teraz sobie pod takim biurkiem. Jestem pod biurkiem. Ciekawe, czy mnie Ela znajdzie. Nie wiem, czy już w ogóle minęło 40 sekund. Pewnie nie. Możliwe, że mnie nie znajdzie w ogóle. Ciekawe.
Dobra, zaczynam jej szukać. Ona powiedziała, że ma jakąś mega super kryjówkę. Ja mam 14% w telefonie. No ale powinniśmy dać radę. I ogólnie to idziemy sobie teraz do jakichś materaców, do kołdry. Więc to jest jakieś pudełko.
Czekam. Dobra, odezwę się potem, jak mnie znajdzie. Pewnie ona będzie nagrywać, więc jakby.
Pudełko. O. Jej tu nigdzie nie ma. Chyba. Chyba. Halo? No nie wiem, ona powiedziała, że ma jakąś fajną kryjówkę. Więc teraz sobie idziemy bardziej do krzeseł. Gdzie ona jest? <laughs> Gramy w chowanego.
Ja wiem, gdzie jest Pola.
Gramy w chowanego. Wiesz, gdzie jest Pola? A nie mów mi.
Nie nagrało się, ale przyszła przed chwilą totalnie przy mnie tutaj. Przy tym biurku. Wow. I to teraz już będę ciągle nagrywać, bo naprawdę grubo ona totalnie przyszła tutaj przy mnie. To jest chyba najlepsza runda, tak szczerze. Ona tutaj totalnie, totalnie przyszła tutaj przy mnie. Ale jazda.
To jest takie coś. Kurde, ej, dobra kryjówka.
Już nie gramy.
Bo
Nela mnie końcowo nie znalazła, ja podeszłam do niej, bo już.
nie, w ogóle to jest. Poczekajcie, ja szukam.
Nela szuka, żeby zobaczyć, czy było mnie widać na jej nagraniu. Ale mocne.
Stara, patrz. Kurde, nie tu. Nie tu.
Dobra, będziemy robić teraz unboxing Sonny Angelów, bo oczywiście Pola.
Ale chyba nie licz, że coś dostaniesz.
Ja kupiłam sobie.
A nawet starego?
Ja też, znaczy pojami.
Ja chcę tego.
Tak. A wiesz, co trzeba zrobić? Zgnieść, żeby wybuchło.
Tak, 3, 4.
Uwaga.
Dobra, ej, poczekaj, poczekaj. Powiedz, co byś chciała, który?
Ej, czekaj, gdzie mama?
Team arbuzik albo truskawkę.
A ja bym chciała truskawkę albo tego, o, tego fioletowego.
Albo team arbuzik, albo truskawka.
Ten fioletowy to mi będzie. Dobra, najpierw.
Dobra. O, patrz, jak strzeliło.
Dobra.
Załóżmy, że to też.
Masz tak bardziej się w tą stronę ten. Wyczuj, wyczuj.
Nie wiem.
Nie mam to z ogonkiem. Wszystkie są z ogonkiem.
Dobra, opening.
Wyczuwam taki puchaty.
Opening!
To najpierw ty zrób.
3. Ja? To chyba nie jest oryginalne.
Ale goły ten goły.
Co on ma?
Nela, on żuje gumę.
Ale słodki.
Dobra, teraz ja. Ej, to jest. O, zobaczcie, jaki cute. To jest papryczka.
O, to jest papryka. Sweet. Ej, a mogę mieć dwa Sonny Angel?
Nie wiem. Możesz sobie jeden na górę, drugi na dół wkleić.
Nie, to <laughs> źle wygląda.
Ej, mój też ma gumę. Co Nela robi, gdy ją odkleja?
Hej, moi drodzy! Witam was na moim stateczku! Dzisiaj mamy lekkie turbulencje. Ja się lepiej podtrzymam.
I przepraszam za lekkie wstrząsy, ale po prostu no nie dam rady. Ona skacze, ty.
Problem! To jest wyścig.
Ej, teraz ten gołodupiec mi pomaga, bo podtrzymuje ten telefon, bo ja mam tipsy w ogóle.
Ej, help!
Ogólnie to po pobycie u Neli od razu jechałam do stajni i jeździłam na Rokim, on strasznie odwalał, także nawet moja trenerka musiała na niego wsiadać i strasznie popylał. Tutaj miałam zrobić koło, ale nie wykręciłam przed koniem i po prostu musiałam gdzieś tam sobie pojechać dalej i wtedy dopiero wykręcić. Ale co, no musiałam u niego dużą gąbeczkę robić, takie tam i zostawiam Was już z muzyką. Hera is ready. Tak, wzięłam w końcu swój czeprek do stajni i no, na koniu wygląda, jakby był biały. No i dzisiaj siadam sobie na Herunie znowu. No. No i tak szczerze, nawet git. Git? Podoba ci się? No, mam nadzieję.
Dobra, ja już jestem po jeździe i jeździliśmy bez strzemion, więc muszę wpiąć teraz strzemiona po prostu do siodła. Z Ogisiem ja na szlafraku i mam kopytkę i no i czyszczę mu kopytka tutaj właśnie z tej strony. I no i tak stwierdziłyśmy, że zrobimy. O, mu taki spadł troszkę. No. Ojejka. Koniec kopnie. Bym se tu posiedziała jeszcze dłużej. A Boże. A bym nie skopał. W lato. Kopyteczka wodą, a potem może je czymś naolejujemy, jak będziemy. Dobra, ja już ogólnie wróciłam ze stajni. Dawno, dawno, jest 16:40, a ja w domku już byłam o 14. Ale jak byłam u Neli, to kupiłyśmy sobie takie kupony jednorazowe. W sensie kupony na danie sobie nawzajem. I Nela wybrała mi kilka kuponów, a ja wybrałam dla Neli kilka kuponów, więc Wam teraz pokażę, jakie Nela mi dała i jakie wykorzystam w najbliższym czasie, albo bardziej jaki mam zamiar. I tak, pierwszy to jest jednorazowy kupon na długi spacer. I tu sobie stwierdziłyśmy, że to nie będzie spacer, tylko że to będzie po prostu długi teren, bądź po prostu. Mamy kolejny, czyli wypad na miasto i jednorazowy kupon na, a nie mówiłam, przyda się na pewno. Kupon na wieczór filmowy, kupon na wycieczkę rowerową. Ja bardzo lubię jeździć rowerami na przykład do sklepu najbliższego. Jednorazowy kupon na wypożyczenie tej fajnej bluzki, która tak Ci się podoba, która Ci się tak podoba, więc taki mamy kupon. Ostatni, najlepszy, jest to wykonanie zabiegu kosmetycznego w domu, więc na pewno któryś z nich wykorzystam. Nela ma też taki kupon na wspólny trening i mamy w planach po prostu załatwić jakoś tak na następny weekend, żeby wybrać się razem do stajni i razem jeździć. Ale no, dobra, ja już Wam nie chcę przedłużać, więc widzimy się w kolejnym odcineczku. Do widzenia, pa pa!